Podwójna przystawka przed daniem głównym w Berlinie, a więc półfinały wirtualnego Euro 2024. Zostało czterech najwytrwalszych, tylko jeden nie zna jeszcze smaku zwycięstwa w turnieju o Puchar Delauneya. Taki futbol jak w ćwierćfinałach, tego bym sobie życzył. Zaczynajmy batalię o finał. Portugalia-Włochy. Na pierwszy ogień stają naprzeciw siebie dwaj ostatni mistrzowie Europy. Portugalia bez ogródek rusza do ataku. Leo już w piątej minucie konkretnie postraszył Donnarummę. Diogo Costa także szybko musiał się wykazać po strzale Di Marco. Od początku się dzieje, oby tylko tak dalej. Vitinha świetnie wpuścił w pole karne Bernardo Silva. Leo przed obrońcami, ale dogrywający też przed nim. Tego nie dało się zepsuć. Rafa Leo głową zamyka akcję i daje Portugalii prowadzenie. Ta idzie za ciosem. Po pół godziny gry Fernandes jeszcze nieskutecznie. Donnarumma bronił, ale jeszcze przed przerwą zawodnik United dostał drugą szansę. Tym razem po podaniu Ronaldo i zamienił ją na gola. Portugalia pewnie idzie po swoje. Włosi oprócz jednego strzału zupełnie niewidoczni. To już druga połowa i we włoską obronę jak nóż w masło wchodzi pomocnik z drugiej strony Manchesteru. Bernardo Silva jeszcze zwiększa rozmiar zwycięstw. To dla Italii będzie to ostatni mecz zagrany w Berlinie. Honor obrońców tytułu próbował uratować Chiesa, ale Diogo Costa stanął na wysokości zadania. Z podobnej pozycji na kwadrans przed końcem strzelał Pellegrini i też nie zdołał stworzyć zagrożenia. Portugalia skutecznie się broni, ale jak to ona w końcówce jeszcze nabrała apetytu. Ronaldo po długim rajdzie postawił kropkę nad i. Totalna demolka. Obrońcy tytułu ogołoceni z marzeń. Potrafili dać na tym turnieju wielkie emocje, ale w półfinale dla Portugalii byli tylko cieniem. Wybiła godzina, byś uniosła się na nowo, portugalska chwało. Tak śpiewają w swoim hymnie. Za kilka dni w finale ta chwała rzeczywiście może się wznieść. Chorwacja-Hiszpania, brązowi medaliści mundialu w Katarze kontra jedyna drużyna, która kiedykolwiek obroniła Mistrzostwo Europy. Ekipa z Bałkanów rusza z wielką werwą. Brozović wpadł w pole karne, sprytnie zagrał i Kramarić to wykorzystał. Już w 7. minucie mamy otwarty wynik tego spotkania. Co się stanie, jeśli Hiszpania pierwsza straci bramkę? Na tym Euro jeszcze nie było przecież takiej sytuacji. A no właśnie to się stanie. La Roja zupełnie pogubiona i bardzo szybko na 2-0 podwyższa Modric. To jest właśnie kapitan. 39 lat i 4 gole na Mistrzostwach Europy. Chorwacja idzie po swoje. W 36. minucie mogło już być po wszystkim, ale tym razem Kramarić przegrał z Simonem. To jeszcze jedna próba tego zawodnika, znowu górą bramkarz Atletiku Bilbao. Tylko on z całej hiszpańskiej jedenastki dawał powody, by zauważyć go na boisku, ale po zmianie stron już w zasadzie jakby nikogo nie było. Nikt nie próbował zmienić zaistniałego stanu rzeczy. Dopiero tuż przed końcem Hiszpanie postanowili jakkolwiek się w tym meczu pokazać. Livaković, odbijając ten strzał Olmo, pierwszy raz podjął jakikolwiek wysiłek. W ostatniej akcji po strzale Moraty nie miał już nic do powiedzenia, ale pobudka przyszła za późno i ta bramka poza ustaleniem wyniku niczego już nie wniosła. Półfinały wirtualnego Euro 2024, totalna demolka i nie do końca pewne, ale w pełni zasłużone zwycięstwo.
Nie będzie już ani Forza Italia do Berlina, ani też La Furia Roja. 14 lipca o Mistrzostwo Europy w naszej symulacji powalczą Portugalia i Chorwacja. Cristiano Ronaldo czy Luka Modric, który z nich na swoim zapewne ostatnim Euro sięgnie po trofeum, dowiecie się tego w dniu meczu, tak jak w przypadku Ligi Mistrzów rozgrzeje was nieco przed prawdziwymi emocjami. Jeszcze zanim zakończymy, klasyfikacja strzelców. CR7 zwycięstwa w niej już nic raczej nie odbierze. Modric traci do niego dwie bramki, o samo miejsce w czołówce zapewne powalczą Kramaric i Leo. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.